Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, co na niemieckim szrocie można znaleźć. A zapewniam Was, te samochody stoją już tutaj od dłuższego czasu. W Polsce spokojnie by jeździły jeszcze 10 lat albo i dłużej. Zobaczcie sami. Sporo jest tutaj BMW E46. Król naszych polskich dróg. Całkiem fajny Mercedes SLK. Znowu BMeczka, jakaś taksóweczka. Audi A4 kombi. Tam z tyłu też A4. BMK 1. Opel Signum. Słynny Passat B6. No niektóre są uszkodzone, ale przy polskich warunkach to na pewno byłyby do naprawy. E3 szósteczka w cabrio. Beżowe skóry. Faktycznie po jakimś uszkodzeniu. Ale obecnie są to samochody, które są poszukiwane i odbudowywane niezależnie już od stanu. Ten Citroen u góry całkiem świeży. Mitsubishi, Audi, Vectra.